Dzisiaj jest 3 czerwca. Jadę pryskać kukurydzę po 18. W dwóch kawałkach mam do opryskania, tutaj koło budynków, właściwie między budynkami. No i tam kawałek dalej. Na dwa opryskiwacze, bo jest około 2,60 hektara. Także 1,3 hektara jednym opryskiwaczem planuję zrobić. Już trochę chwastu narosło. Ciągnik odpalony, się miesza. Zawartość. No, ziemniaczki, zobaczcie, jak ładnie rosną. A kukurydzka, dużo chwastu. Tam jest dużo chwastu. Tutaj nie ma aż tak go dużo. Ziemniaków jeszcze nie ma wszystkich na wierzchu. Jeszcze niektóre pod ziemią. Niektórym to słabo idzie. Z lekka. 31 maja kończyłem pryskać tutaj zboża, pszenicę i jęczmień, te dwójeczka. Także zboża mam już opryskane wszystkie. Teraz tylko czekać na żniwa. Dzisiaj kukurydza i jutro się może uda opryskać ziemniaki. Trytytkę muszę jedną wziąć z piwnicy, bo tutaj jak widzicie ten wąż jest luźno, zerwała się. Niestety mam tylko białą, wszystkie są czarne, także będzie nie pod kolor. Niedobrze, bardzo niedobrze. Belkę będę musiał trochę opuścić, bo z lekka zawiewa. Także żeby mi nie poleciało na pszeniczkę. Ech, dużo kręcenia na tym kawałku. Strasznie dużo. 30 arów, a przez ten czas hektar bym zdążył opryskać. Teraz gdzie tu granica? Tutaj jest. O, tak. I tu też jest bruzda. I jeden sworzeń mi w hamulcach zginął, także jednego hamulca nie ma. Niestety. Ojej. O, ktoś rów wykosił. Fajnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć.
6 rządków biorę tym opryskiwaczem. Tak, żeby jeszcze rowu trochę sięgnąć. Normalnie to 7 bierze i między przejazdami biorę 13, nie 14, żeby przestrzałów nie porobić. Tutaj się nie obawiam, że spalę uprawę sąsiadowi. Ani jednemu, ani drugiemu, bo i po prawej, i po lewej jest kukurydza. Także na spokojnie. Osty tutaj rosną, dużo ostów. I tutaj jakieś coś trzcinowatego się znalazło. Nie wiadomo skąd. A rządki mi się tu zjeżdżają. Tak jakby melioracja tutaj gdzieś szła. Ale tutaj kukurydzka słabo rośnie. Bardzo słabo. Chyba coś się z terminem siewu nie wbiłem. Chociaż po siewie padało tak naprawdę. Ale ta kukurydzka to niektóra jest taka, niektóra jest taka. A tam u sąsiada, no to jest dużo lepsza. A on, nie wiem, tydzień wcześniej siał? Coś takiego. Nieduża różnica w każdym razie była. No. Nie, ale jemu też, kurde. No zobaczcie. To samo jest. Tu jest taka na 3 cm, a za chwilę jest taka na 25. To samo. Nic innego. Nie wiem, co jej nie odpowiada i czy urośnie. Muszę pogrzebać w ziemi. Tam, gdzie jej nie widać. Czy to rośnie, czy to już się zepsuło ziarenko. Kiełek ma. Ma chęć rosnąć, tylko tu jest strasznie twardo. Ja tu kijkiem nie mogę udziobać. Zakorzenić się zakorzeniła. Ciekawe, czy coś tutaj urośnie na tym przecu. Tu jest jedna, za pół metra druga. Tutaj tak trochę goło.
Ale pszeniczka to tu była wyśmienita. Tylko kukurydzy coś tutaj nie odpowiada. O, łąka. Idę na łąkę zobaczyć jeszcze, jak to wygląda. Ona jest do koszenia. Szkoda, że jej nie wykosiłem w tym samym terminie co tamtej. Już by rosła następna trawka, a teraz taka przerośnięta. Ojejku. A tu są chaszcze. Tutaj to będzie sporo, sporo bali. Z tej łąki to będzie siano kiszonka robiona. I myślę ją w sobotę skosić. Zobaczymy, kiedy mi się to uda. O, tutaj mi sworzeń zginął. Można by tutaj śrubkę włożyć, no ale to nie po mojemu. I tak sobie jeździłem bez hamulca, nie wiem, koło miesiąca. I byłem ostatnio w mieście, mi się przypomniało. Kupiłem. Tylko że nie miałem zawleczki, ale znalazłem w garażu idealną. Także wkładam, zabezpieczam i już ciągnik będzie jak nowy. I sworzeń założony, ale widzę, że tu kolejnej zawleczki brakuje. I tu, i pewnie po drugiej stronie. Nie, po drugiej stronie coś jest. Ale lekko się wysunął. I by się przydało troszkę podciągnąć ten hamulec. Bo ten jest dobrze dociągnięty, ale ten jest trochę luźno. Mógłby bardziej hamować na lewe koło. I kukurydzkę mam już opryskaną. Jeszcze mi zostały ziemniaki, ale to jak mówiłem, nie dzisiaj. Wapno wczoraj przyjechało, jak mnie w domu nie było. Nie nagrałem wam jeszcze. 27 czy 8 ton tutaj jest.
Trzeba je dzisiaj przykryć, żeby nie zmokło. No już trochę zmokło od rana, bo na mojej prognozie miało nie padać. I dzisiaj też w trasie byłem, dzisiaj jest sobota. I jak mama dzwoniła, mówi, że padało. Mówię tak. Mówię, kurde, niedobrze. No ale pokropiło trochę na szczęście. Także no. Zaraz poszukam tej plandeki, co zawsze miałem. Góra z ciężarówki z bokami. Także no idealnie. Myślę, przykryję tą kubkę wapna. Trochę muszę sipę wziąć i tutaj podrzucić to, co się rozsypało. I się jeszcze nad drugą gondolą zastanawiam. Przydałaby się. Tylko budżetu na ten cel nie mam przeznaczonego. Żadnego. Na chwilę obecną. A podobno w lipcu ma podrożeć. Także no jeszcze by się przydała łódka jedna. Bo wszystkie pola trzeba będzie powapnować, na których się będzie cięło słomę. A trochę ich jest. 13, 14 hektarów zboża. Po 3 hektary. No to jest 40 ton. A nie wliczając w to żadnej łąki. No i pola po ziemniakach też nie wliczając. Taka oto plandeka do przykrycia tego wapna. Coś takiego. I teraz już może leżeć tutaj do jesieni. Nic się mu nie stanie. Dzisiaj jest 8 czerwca, 18, 17:36. Umieszałem pierwszy opryskiwacz na chwasty w ziemniakach. Miałem pryskać wczoraj, ale temperatura trochę za wysoka była, a się zbierałem rano opryskać. No i jeszcze później rosła, także odpuściłem to sobie. Mówię, dzisiaj opryskam. No i tak właśnie z trasy wróciłem przed chwilą. Od wczoraj już miałem nalany opryskiwacz.
Chociaż trochę wiatr wieje, niestety. Ale do przeżycia myślę. Tutaj mama gdzieś mi mówiła, że w kukurydzy mi przestrzał został. Nie dopryskałem gdzieś. Ziemniaczki na dzień dzisiejszy wyglądają tak. Tutaj jest ta druga odmiana. Te krzaczki są takie nierówne. Jedne widzicie większe, drugie mniejsze. Ale powschodzić ładnie powschodziły. Nie ma przestrzałów. Trochę uskoków trzeba porobić, bo tu są dwie redliny więcej na środku. Jedna redlina za dużo i byłoby idealnie. A tak to tutaj 8 sięgłem, tutaj 8 i ta jest dziewiąta. Także muszę środkiem opryskiwacza przejechać jeszcze w jedną stronę. No i dobra, tyle w tym filmie, także standardowo. Jeżeli się Wam podobało, zostawiajcie kciuki w górę, tutaj macie mój kanał, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do zasubskrybowania. Dwa filmy wybrane dla Was, jeżeli nie widzieliście, to wbijajcie i do następnego. Cześć!